For so long,
A są to jakieś dane.
I was living
Z tyłu jest właśnie. W Polsce są po prostu nieużyteczne. Od pępka. To widzieliście. Organizm żyjący w naszym brzuchu. Co ma być, to będzie, nie muszę o tym wiedzieć już teraz. Hej, hi, hello, wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. W dzisiejszym filmiku zapraszam Was na kolejny vlog z aktualizacją dotyczącą mojej ciąży. I jak już wszyscy to wiemy, jestem w dziesiątym tygodniu. Wow, uspokójże się. Zaczniemy może od pomiarów. Waga pokazała pięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć kilograma. Troszeczkę więcej niż poprzednim razem, ale w porównaniu do tego, a, jak zbierałam jakby wszystkie pomiary od samego początku, to ta waga zdecydowanie zwolniła, jeżeli chodzi o jej wzrost. A zobaczmy jeszcze pomiary. Talia, biodra i biust. Jest to również dzień wyjątkowy, bo jak możecie zobaczyć, jestem w stroju fitnessowym. Nie bez braku powodu, bo od dzisiaj w końcu e, zaczynam i powracam raczej do swojej fitnessowej rutyny. Jakakolwiek ona będzie, ma się odbywać przynajmniej przez dwadzieścia minut. Fitness, styl życia nadal ma istnieć u mnie. Talia.
in my mind, battled on,
Wow.
building scars from the knife, so far gone.
Mam siedemdziesiąt trzy. Ostatnim razem miałam sześćdziesiąt dziewięć, czyli cztery centymetry więcej. Biodra! No biodra też mi nieźle poszły, bo mam dziewięćdziesiąt dziewięć. Lol. I biust. Chociaż nie mam tego samego biustonosza, ale nie mam żadnych wkładek ani nic, więc powinno być ok. Biust mam dokładnie taki sam. osiemdziesiąt sześć. Talia jest dla mnie jakby czymś naturalnym, czymś, czego się spodziewam, natomiast jestem zaskoczona biodrami. Tu!
Watch the sun as it falls out of sight, setting on all the shadows that I over.
Już mam zadyszkę. I tak jak Wam wcześniej powiedziałam, mój fitnessowy styl życia nie istniał do tej pory, ale od dzisiaj to zmieniam, od dzisiaj wracam do tego. Zacznę oczywiście powolutku, Powoli do celu. Takie są zawsze plany. Nie pokazałam Wam jeszcze, że została mi założona cała karta przebiegu ciąży. Na kolejną wizytę jesteśmy umówieni do ginekologa na siódmego, tak jak wcześniej, we wcześniejszym vlogu mówiłam. Um, czwartego idziemy na U S G. Mamy jeszcze wcześniej do zrobienia badania krwi i moczu i cytologię mam do powtórzenia ze względu na moją H P V-kę. Jeżeli chodzi o moją dietę w pierwszym trymestrze, co najbardziej lubię i tak, co najbardziej jakby jem, przynajmniej co drugi dzień jakby muszę to mieć i mam na to po prostu chęć, to po pierwsze jest sok pomarańczowy. Ogólnie takie soki, soki owocowe, smoothie owocowe bardzo lubię, ale sok pomarańczowy albo pomarańcza, to jest y, dziwna i nowość u mnie. Mam też praktycznie codziennie banana, jabłko. To są z takich owoców, a tosta z serem. Ostatnio mamy też gofry z dżemem. Dżemy też bardzo lubię. Dżemy owocowe. Z takich solidniejszych posiłków to ryż. Cokolwiek jak jest z ryżem, to jest w porządku. Nie mam jakiejś mega chęci na potrawy z dużą ilością mięsa, jakby nie potrzebuję nawet tego mięsa mieć w ogóle w ciągu dnia. I też jestem bardzo podekscytowana, bo ten pokój, w którym nagrywam, wygląda w tym momencie tak. W tym tutaj um, rogu nagrywam, bo jest po prostu pusto i wszystko jest podsuwane. Ale jest tu po prostu mega dużo rzeczy. I czekam, bardzo czekam na to, żeby to zostało ogarnięte. Szafki zostaną wyniesione. Część pokoju zostanie zaaranżowana pod, pode mnie, że tak powiem. No i ta część tutaj, w której ja w tym momencie leżę, będzie dla dzidziusia. Na łóżeczko, na jakąś komodę. Możliwe, że też a, zainstalujemy jakąś lodówkę małą, żeby nie trzeba było schodzić na dół, bo kuchnia jest dwa piętra niżej, więc żeby nie trzeba było po wszystko chodzić a, na dół. To taka mała lodówka z zamrażarką na mleko i takie sprawy by się przydała. I przestanę gadać i w końcu rozwinę tą matę po chyba półtorej miesiąca nie ćwiczenia i nie ruszania się w ogóle. I let's do this! I też, żebym miała motywację do ćwiczenia, To Mamacita zainwestowała w nową matę. Nową matę z antypoślizgiem. Taka brzoskwiniowa. Liczyłam bardziej na to, że będzie brzoskwiniowa. E, pff, liczyłam bardziej na to, że będzie beżowa. Jest taka trochę bardziej cieplejsza. Nie wiem, czy jestem z tego powodu zadowolona, ale, ale jest przynajmniej jasna. I też pazurki, bo już nadchodzi jesień. Moja ulubiona pora roku. To pazurki zostały pomalowane na pomarańczowo. Skoncentrujesz się? To za małpa. Koncentr- o! Zostały pomalowane na pomarańczowo. I też je trochę skróciłam, bo zdecydowanie tamte były za długie. W ogóle nie mogłam pisać na komputerze. Dobra. Po raz trzeci czy czwarty ćwiczmy.
To my knees, where you wanted me to be. Turn on the light for myself, I go up, one more down. I see me for me.
W końcu dostałam moją paczuchę, w której znajduje się coś, na co bardzo czekam. I oczywiście wybaczcie za piękny wygląd. Hmm, dobrze jest czapeczka. Ale w paczuszce mam sukienkę Allegro za niecałe sto złotych. Jest po prostu taka mega zwiewna, z delikatną koroneczką, bo nie jestem wielką fanką koronki, ale na zdjęciu wyglądała mega pięknie na tej dziewczynie z brzuszkiem. Ma takie delikatne ramionczka. Z tyłu jest właśnie koronkowa. Z przodu na biuście też jest koronkowa i ma podbitkę, żeby nie było widać y, suteczków. Jest taka mega zwiewna i mega długa. Też dzisiaj zamówiłam nowe y, włosy, bo nie wiem, kiedy się doczekam, aż te urosną. Więc jak tylko przyjdą i jak tylko je założę, to ubieram kieckę i idziemy montować filmik. Jestem bez dechu nawet przez fakt tego, że mówię do kamery. Wczoraj ćwiczenia wykonałam. E, przede wszystkim nie będę robić żadnych brzuszków, ćwiczeń na brzuch, bo z tego, co udało mi się dowiedzieć i przeczytać, to powstaje coś takiego jak e, rozszczep mięśni na brzuchu, jak podczas ciąży wykonuje się ćwiczenia na brzuch. Nie jest to oczywiście na sto procent zdiagnozowane, że przez to właśnie, że wykonuje się ćwiczenia na ten brzuch, to to powstaje, ale może to być spowodowane, więc <laughs> ja chcę jakby ograniczyć wszystkie możliwości do tego, żeby to jednak nie powstało. Fajnie było oczywiście wczoraj poćwiczyć, tylko wiem, że muszę się też do tego przyzwyczaić.
Bo jestem takim zbyt bardzo hardkorowcem, że tak, dajesz z siebie wszystko, tak, dajesz jeszcze, trzymasz jeszcze, mimo tego, że cię boli każdy mięsień, trzymasz jeszcze. A w tym momencie to nie na tym ma polegać i muszę się jakby, muszę zdawać sobie z tego sprawę jakby w rzeczywistości, kiedy wykonuję te ćwiczenia, że przestań, daj spokój, wyluzuj, easy. To nie jest ten czas, żeby robić hardkorowe ćwiczenia. Na to przyjdzie czas po ciąży, żeby wrócić do formy. A ja sobie w tym momencie siedzę na balkonie, stąd też moja czapeczka na głowie. Oglądam sobie jakieś filmiki, um, czytam książkę. Zaczęłam ponownie czytać książkę. Czekajcie, zabrałam sobie na balkon trzy książki. Pierwsza oczywiście ta, w oczekiwaniu na dziecko. Ta książka jest w porządku, ale ze względu na to, że jest ona tłumaczona z amerykańskiego, to dużo porad, zwłaszcza takich e, rządowych, dotyczących szpitali, benefitów, ubezpieczenia i tak dalej, które znajdują się w tej książce, w Polsce są po prostu nieużyteczne. Więc ta książka jest jak najbardziej w porządku, ale nie wiem, czy bym ją do końca poleciła w Polsce. Drugą książką jest książka, którą w księgarni, jak kupowaliśmy tą, e, jadąc do Gdańska, czterogodzinny tydzień pracy. A ja lubię bardzo tego typu książki, które są takie samoudoskonalające, otwierające po prostu twój umysł, otwierające oczy na świat. Dlatego mu podkradłam, <laughs> podkradłam mu i zaczęłam ją czytać. I trzecią książką jest The Secret w wersji angielskojęzycznej, ale e, na pewno jest dostępna w Polsce po polsku, bo jest to dosyć popularna książka i ją czytam po raz trzeci w tym momencie. Jest ona bardzo fajna, żeby powracać do tego, co się jakby wcześniej robiło, bo żeby pracować nad sobą, to trzeba to powtarzać, systematycznie to robić, a bo w pewnym momencie zaczyna się jakby zapominać o pewnych sprawach. Dlatego czytam ją ponownie, bo wydaje mi się, że o rzeczach, które są właśnie tutaj napisane, w które wielce wierzę, że jesteśmy tym, o czym myślimy, więc jak się czymś stresujemy i cały czas się po prostu kręci to nam w głowie, cały czas o tym myślimy, to będziemy się stresować jeszcze bardziej. Natomiast jak się cieszymy albo coś sprawia nam przyjemność i robimy to cały czas a, i powtarzamy to cały czas, to <laughs> również jesteśmy bardziej szczęśliwsi. Więc ogólnie rzecz biorąc, książka ta cały czas polega na tym, żeby robić to, co się lubi, sprawiać sobie przez całe życie przyjemność a, i myśleć o tym, a nie skupiać się na rzeczach, które nas przytłaczają, bo to do niczego nie doprowadza, bo to nie rozwiązuje problemu. Myślenie o problemie nie sprawia, że zostanie on rozwiązany. Dlatego po raz kolejny wracam do tej książki i jest ona też bardzo fajnie napisana, bo ma, jest ona bardzo cienka, bardzo szybko się ją czyta, bardzo przyjemnie się ją czyta i też ma jakby dużo takiej przestrzeni pomiędzy, żeby się po prostu można było zastanowić i przemyśleć.
Nad tym, co ona ma do powiedzenia. I nad swoimi właśnie myślami, żeby się łapać, czy idziemy w dobrym kierunku w życiu, czy też nie i trzeba się zatrzymać, coś poprawić, zmienić i tak dalej. A praca nad sobą to jest coś, co się robi całe życie, więc będę ją czytać pewnie do końca mojego <laughs> życia. Wracam na słońce.
Stars from the night, so far gone, I was blind. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light.
Wspaniałości. Właśnie skończyłam ćwiczyć. Trzeci dzień pod rząd. Nie jest źle, ale moje ciało zdecydowanie odczuwa fakt tego, że nie ćwiczyłam przez jakiś miesiąc i się praktycznie w ogóle nie ruszałam, więc mam leciutkie zakwasy. Dwie rzeczy są nie ciekawostką, aczkolwiek może być to faktycznie ciekawostka. Nie wiem, czy to będzie widać, będzie to widać. Od pępka w dół zrobiła mi się taka mała łuna. A po drugie moje ciało zostało obsypane większą ilością pieprzyków w różnych miejscach, zwłaszcza w okolicy sutek. Mam takie ciemne kropeczki. Moje ciało jest też skłonne do e, rozstępów. To widzieliście już nieraz. To są moje rozstępy młodzieńcze, bo po prostu za szybko rosłam, jak byłam nastolatką i moja skóra nie nadążała. I w tym momencie, oprócz balsamowania mojego całego ciała, zaczęłam też jakby podwójnie balsamować właśnie pośladki i dodatkowo balsamuję i brzuch, i piersi, żeby, żeby po prostu te rozstępy przynajmniej były ograniczone, jeżeli chodzi o ich widoczność, bo do pośladków się już zdążyłam przyzwyczaić, ale jak mogę zapobiegać nowym, no to będę to robić już teraz. I póki co używam masła do ciała odżywczego z Bielendy. Jakoś nie mam jednego masła albo balsamu, który używam cały czas a, i kupuję go powtarzająco. Sorry. Sam fakt zginania się i nacierania to już jest dla mnie wysiłek. Jeżeli kiedykolwiek kupowałyście jeden i ten sam krem powtarzająco, bo pierwszy raz jak go piłyście, to rezultaty były fantastyczne, a potem zaczęło się coś dziać, jakby przestał on działać, to właśnie dlatego, że wasza skóra się po prostu do tego przyzwyczaiła. Dlatego ja nie mam nigdy jakiegoś jednego ulubionego, do którego bym stale wracała, bo za każdym razem kupuję coś innego. Też to jest takie odświeżające, jak masz możliwość kupienia czegoś nowego, fajnego i do przetestowania. Tylko żeby było tłuste. A nawilżanie tak naprawdę pochodzi od środka. Więc woda, dużo wody i kolagen są dużo ważniejsze tak naprawdę niż zewnętrzne kremy.
Aż się spociłam od mówienia. Lol. Wspaniali. Majka z przyszłości z tej strony z medycznymi faktami dotyczącymi dziesiątego tygodnia ciąży. A w tym tygodniu nasze dziecko ma około trzech centymetrów i ośmiu dziesiątych centymetra, trzy przecinek osiem centymetra i jest porównywalny do wielkości suszonej śliwki. I ta nasza kochana suszona śliweczka w tym momencie tworzy kości i chrząstki, a jej wgłębienia na nóżkach zamieniają się w kolana i stawy skokowe. Pod dziąsłami formułują się zalążki ząbków. Czujecie? Śliwka. Jakiej wielkości? To jest taki organizm żyjący w naszym brzuchu. Ma zalążki ząbków. Jego łokcie już funkcjonują. To jest po prostu takiej wielkości. Magia. I jeszcze jedną mega ciekawą informacją, którą udało mi się wydobyć z naszej kochanej książeczki, to to, że jeżeli jest to chłopak, to w jego jądrach zaczyna wytwarzać się testosteron. Magia, magia, magia w brzuszku. Okej, wracamy do filmiku. Dobry popołudzień. Wspaniale, jest oczywiście następny dzień. Położę Was, bo mamy do pogadania. Jest słoneczko piękne. Chyba to jest jeden z ostatnich dni, kiedy takie piękne słońce jest. Czas na najlepszy sezon w roku, czyli jesień. Wróciliśmy przed chwilą z galerii w Nowym Sączu. Chyba się nazywa ta galeria Trzy Korony. Tak czy siak, nieważne. Ja jestem na małym polowaniu, jeżeli chodzi o ubrania <laughs> wygodniejsze. Przede wszystkim e, potrzebuję na pewno kupić e, jakieś doły. A myślę tu leginsy. Leginsy, leginsy, leginsy. Jakoś nie wyobrażam sobie chodzić e, z tymi ściągaczami w jeansach. Jakoś nie, jest to dla mnie niewyobrażalne. Muszę mieć coś mega wygodnego, a jeansy nie są zbyt wygodne. Tak normalnie. Leginsów żadnych nie udało mi się znaleźć. W żadnym ze sklepów nic nie widziałam, bo przede wszystkim chcę kupić czarne leginsy ciążowe, bo tego mi najbardziej brakuje. T-shirty myślę, że jakoś nie ma sensu. Jakieś żakiety, kurtki, katany, swetry myślę, że też nie będzie takiej potrzeby. Zwłaszcza, że ja mam sporo swetrów i bluz jakby w rozmiarach L, X L, bo lubię po prostu nosić oversize'owe rzeczy na górze. Więc myślę, że nie będzie takiej potrzeby, ale doły na pewno muszę kupić. Na powrocie po prostu byliśmy też na zakupach takich spożywczych.
um, w Lidlu. I też Wam zrobię mały zakupowy haul, bo ostatnimi czasy jakoś y, mało udostępnień jest, jeżeli chodzi o jakieś diety, jakieś posiłki, cokolwiek co jem. Wiem, nadrobię to, <laughs> wybaczcie. A jestem w trakcie zmian życiowych. Wracając do moich zakupów, to pierwszy, ups, <laughs> pierwszym sklepem, do którego poszłam, był właśnie Rossmann. W Rossmannie, w Rossmannie kupiłam jakieś tam pierdoły potrzebne do życia. Gąbkę z takim skrabem. On tutaj z przodu jest po prostu mega twarda. Jest taka zakładana na rękę, a ja jestem osobą, która ma niestety problem ze wzrastaniem, nie wzrastaniem, tylko we wrastaniem włosków w skórę, zwłaszcza na moich łydkach i na udach, na przedniej części ud. Dlatego muszę je peelingować, muszę je szorować i tak dalej. I też tutaj te części e, rąk również mam e, problem ze wzra- wzrastaniem, wywrastaniem e, włosków. I skończył mi się żel pod prysznic i za każdym razem kupuję innym. Jest zabawnie, jest przyjemniej, jak są rzeczy inne. W sumie jak widzicie w środku takie mega fajne ziarenka, super to wygląda. Patyczki do uszu, hello. Coś potrzebnego i też y, zakupiłam, bo mega mi się podobają ogólnie sprzątania pokoi. W ogóle się nie mogę doczekać, bo ten pokój, w którym w tym momencie siedzę. Zaczynamy w końcu transformację. Biurko już zostało kupione. Um, została zakupiona do biurka, bo nie będę miała krzesła do niego, tylko będę siedziała na piłce medycznej. Po pierwsze ze względu na y, to, że mam problemy z kręgosłupem i z odcinkiem szyjnym. A po drugie oczywiście to, że jestem w ciąży i piłka medyczna nie tylko mi się przyda do tego, żebym um, nie będzie tylko użytkowa ze względu na to, że będę na niej siedzieć. Mam nadzieję, że liczę na to, że będzie to wygodne, wygodna pozycja do siedzenia na piłce medycznej przez dłuższy czas, bo będę pracować na komputerze. Ale też będę mogła właśnie tą piłkę medyczną używać później, w późniejszych okresach ciąży, przy wykonywaniu różnych ćwiczeń. Yeah, takich ćwiczeń um, przygotowujących do porodu. <laughs> Lol, bo takie widziałam w książce. Jeszcze o nich nie czytałam, nie chcę się <laughs> zagłębiać w ten temat. Póki co, żeby się nie przerażać. Co ma być, to będzie, nie muszę o tym wiedzieć już teraz. Na tym skończmy. I na czym mi też zależało, e, kupując taki spray, na tym, że nie tylko on pachnie, ale też eliminuje e, nieprzyjemne zapachy. Zapachy. Eliminuje też nieprzyjemne zapachy. A jak wiemy, my mamy pieseczka. Kochanego pieseczka. Ja.
Od razu się człowiek czuje lepiej. A i w Rossmannie też um, dam wam takie małe ujęcie, bo nakręciłam to telefonem. W ogóle przechodziłam koło mm, tych półek, gdzie są rzeczy dla dzieci i ogólnie dla mam karmiących, a takie prenatalne rzeczy, a pieluchy i tak dalej. I ogólnie rzecz biorąc, jak koło tego przechodziłam, to szczerze wam powiem, czuję się, czułam się po prostu zagubiona. Czułam się jak w totalnie innym świecie, bo są to rzeczy totalnie dla mnie nowe. Jakby głęboko oddycham, wszystko będzie dobrze. Wszystkiego nauczę się po prostu po drodze. Kiedyś, kuźwa, we, śred- we średniowieczu, w średniowieczu nawet takich ułatwień jak w tym momencie mamy nie było. Jakoś staram się ten fakt średniowiecza wykorzystać i oddychać i myśleć pozytywnie. Bo skoro wtedy kobiety sobie dawały radę bez takich rzeczy, to i teraz sobie dam radę, nie wiedząc o tych rzeczach. O. Jakoś wcześniej po prostu nie zwracałam uwagi na te półki, bo w ogóle mnie to nie dotyczyło, a teraz no było to takie nie że stresujące, tylko aż trzymałam się za głowę. Drugim sklepem, do którego uderzyłam, albo z którego po prostu wyciągnęłam e, jakieś rzeczy, w sensie kupiłam jakieś rzeczy, nie wyciągnęłam, bo nic nie ukradłam, było Pepco. Jest biustonosz zwykły, czarny, mega wygodny i czarny, klasyka też mi się przyda. I kupiłam sobie też w Pepco taki piękny komplet jesienny. Boskie kolory, jak widzicie, w brązie. Takiego ribowanego materiału. Potem następny sklep to było C C C, lol, w którym pani Maria, A K A Majka, zaszalała i powstało to. <laughs> Są wygodne A F, są jasne, na czym mi ostatnio bardzo zależy. Jakoś jasne kolory po prostu cię ożywiają, rozweselają i tak dalej. I właśnie mogę je nosić w ten sposób. Już sobie je wyobrażam, jak będę miała to razem właśnie z tą katanką chociażby i sukienkę taką e, przed kolano obciskającą w ciąży z brzuszkiem tutaj ładnie wyglądającą, czarną. I też w sklepie co kombinowałam, jakbym mogła inaczej też te e, wysokie buty nosić, to mogę je również normalnie ściągnąć tak niżej Jak będę miała leginsy, but, leggings czarny, jakiś crop top z napisem kurtawa, oversize i jedziemy. I ostatnim sklepem, do którego weszłam, nie do którego weszłam, ale z którego coś wyniosłam, jest H and M. Patrzcie na to. Jest taki żakieto-płaszcz z guzikami na zewnątrz, z mega wielkimi kieszeniami, z kieszeniami wpuszczanymi, w mega trendowej, odjazdowej kracie. Jest po prostu przepiękny. I też jest taki oversize'owy. Z niego jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jest po godzinie szesnastej, właśnie dopijam wodę z witaminą C. Ściągam te okularki i zabieram się za ćwiczenia. Dzień czwarty. Zakwasy są realne. Mój tyłek. Wiem, że go mam znowu. Tyle wam powiem. A jeszcze zanim, zanim poćwiczę, to przecież byliśmy też na zakupach w Lidlu. Mój kanał fitnessowy, hello. Nie były to mega duże zakupy. Kupiliśmy mleko migdałowe, które uwielbiam mieć ostatnio w kawusi, którą piję raz dziennie. Mleko migdałowe uwielbiam też sobie dodawać do smoothie razem z białkiem, z jakimś owocem, z nasionami chia. Jam. Mamy też ciasto krówkowe. Już je próbowaliśmy. Ta cena, mała cena, siedem pięćdziesiąt dziewięć za całe takie opakowanie, nie jest tego warta. Znaleźliśmy też nowe Cheetosy o smaku e, orzecha ziemnego. Jak pamiętacie, jak niektórzy mogą z Was pamiętać, miałam swojego czasu obsesję na punkcie flipsów orzechowych. I to jest właśnie zrobione na takiej samej jakby podstawie. Są to chrupki kukurydziane, a w takim samym właśnie kształcie, więc jestem mega ciekawa, jak będą smakować. Mamy łososia y, i będziemy go mieć razem z kapustą kiszoną. Mamy też dwie herbatki, jedna jest owocowa, druga y, jedna z naszych ulubionych, Earl Greyka o smaku cytrynowym. Chleb tostowy i rogaliki maślane, szprot w sosie pomidorowym, ketchup koniecznie łagodny, ananas, jabłuszka, banany, pomidor, cukinia i por. Wspaniali. Chciałam zakończyć ten vlog i chciałam się z Wami pożegnać w tym vlogu. Dziękuję Wam bardzo oczywiście za czas spędzony ze mną. Jak dotarliście do tego momentu, to I love you do bólu i z powrotem. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu czy zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia już jutro, bo już jutro zaczynam kolejny tydzień. Z tym oto czymś, co się tam dzieje w środku. <laughs> Pa!
It never broke me down to my knees, where it wanted me to be. Turn on the love for myself.